Siemanko, siemanko, Sebastian z tej strony. Witajcie w 42 odcinku programu FelgoZnawcy. Jeśli jeszcze jesteście na etapie poszukiwania felg aluminiowych, to podrzucę Wam kolejną propozycję, którą oczywiście znajdziecie w naszym sklepie. Yota Wheels model YP7 w kolorze Satin Bronze. Na początek powiedzmy sobie o rzeczy najistotniejszej, czyli o metodzie produkcji. Model YP7 wyprodukowany jest w technologii Hybrid Forged, dzięki czemu felga jest lżejsza i bardziej odporna na uszkodzenia mechaniczne. Jeśli szukasz lekkiej i wytrzymałej felgi, to sądzę, że model YP7 będzie świetnym wyborem. Dostępna w 18 i w 20 calach, w 18 w szerokości 8, a w 20 w szerokościach 8,5, 9 i 10. Oczywiście konfiguracja zakupu jest dowolna, możesz kupić 4 felgi 10-calowe bądź 4 felgi 8-calowe. Wszystko zależy od tego, czy potrzebujesz koła do normalnej, codziennej jazdy, czy może robisz projekt i chciałbyś coś szerszego. Prezentowany model YP7 nie posiada jeszcze otworów, ponieważ producent daje możliwość personalizacji. Podajesz nam model, rogi, moc auta, a my dobieramy odpowiedni offset i szerokość, oczywiście dostosowaną do Twoich potrzeb. Samego wzoru nie będę oceniał. Jak wiecie, o gustach się nie dyskutuje. Każdemu z nas podoba się inne koło. Zerknijmy teraz może na jakość wykonania. Na początek wentylek, który jest umiejscowiony na przodzie. Jest to dość duży plus, nie będzie on wadził o heble, jeśli mamy jakieś większe certyfikaty WIL i VIA. Środkowy dekielek metalowy w kolorze felgi. Ramiona są wyprofilowane na zewnątrz. Przy offsecie 25, zerknijcie, felga ma sporo miejsca, także możemy śmiało montować duże heble, a jakość wykonania zerknijcie sami. 20 na 10, ET25. Jeśli chodzi o concave, to nie jest on jakiś duży, ale oczywiście mierzymy go i wynosi dokładnie 5,8 cm. Wnętrze felgi również starannie wykonane. To, o czym mówiłem wcześniej, czyli sporo miejsca na hamulce, jeśli mamy jakieś duże. A co do samych oznaczeń, max load 750 kg, certyfikaty WIL i VIA, ale były też również bite na przodzie. Offset 25 i wielkość felgi 20 na 10. Zerkamy oczywiście na wagę. Muszę podkreślić na samym początku, że może ona się różnić oczywiście od wybranego offsetu. Tutaj mamy 20 na 10, ET25 waży 12,3 kg.
Jeśli uważasz, że Yota Wheels model YP7 będzie tym, czego szukałeś, tylko nie wiesz, jakie dobrać parametry do swojego auta, aby wszystko pasowało, zapraszam Cię już teraz do kontaktu telefonicznego bądź poprzez formularz, który znajdziesz na stronie smrims.pl. Podajesz nam model, rok i moc samochodu, a my oczywiście dobieramy odpowiednie parametry dostosowane do Twoich potrzeb. Nie zapomnij jeszcze o najważniejszym. Zalajkuj, subskrybuj i podziel się tym wideo ze znajomymi. Widzimy się już w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!